Z Toruniem mam bardzo dużo skojarzeń i to tak naprawdę wszystkie są super pozytywne. Po pierwsze, ludzie, których poznałem przy okazji różnych produkcji w Teatrze Muzycznym w Toruniu. Po drugie, cudowna starówka, po której uwielbiam spacerować i odwiedzać liczne knajpki. No i po trzecie, egzamin na prawo jazdy, który zdawałem w Toruniu. Muzyka to chyba najważniejszy towarzysz mojego życia i tak naprawdę słucham jej w każdej wolnej chwili. Jaki rodzaj muzyki? No, tak naprawdę słucham każdego rodzaju muzyki, ale jednak najwięcej czasu poświęcam musicalom, bo soundtracki z musicali potrafię słuchać czasami po kilkadziesiąt razy, analizując każdą frazę po kolei, zastanawiając się, jakie choreo bym tutaj zrobił. Lubię swoje wszystkie role bez wyjątku, ale na pewno taką wisienką na torcie jest Kot z Maurycego. Wymarzona rola to chyba rola choreografa w musicalu Pippin. A tak serio to nie mam chyba wymarzonych ról, które chciałbym zagrać, a raczej są to wymarzone spektakle, w których chciałbym zagrać, tak jak na przykład Koty, Kabaret, Horseline, Memphis, Chicago i wiele, wiele innych. Na pewno jedną z trudniejszych ról dla mnie była rola Jana Kowalskiego w gdyńskiej wersji spektaklu Mayday, ale również rola Alojzego w Kleksie toruńskim, z tego względu, że nie zwykłem być długo w jednym miejscu, a to jest rola bardzo powściągliwa, jeżeli chodzi o ruch. Zarówno role dramatyczne, jak i komediowe są dla mnie chyba takim samym wyzwaniem i z taką samą radością je gram, więc tutaj nie potrafię określić, co jest lepsze i co trudniejsze. To jest jedno i to samo. Jest ich niezliczona ilość, ale chyba taki best of the best dla mnie to jest Pippin Musical, zwłaszcza ten realizowany z Cirque du Soleil.